Ha, zmiana planu. Spotkałem gościa, zabiera mnie na Daikoku. Nie mają chyba klientów za 1/3 ceny. Jedziemy dzisiaj niedziela, więc najlepszy dzień, żeby odwiedzić parking najwięcej samochodów. Dobra, jest już dzień kolejny. Byłem, nagrałem i zaraz wam wszystko pokażę, ale zdałem sobie sprawę, że nic nie powiedziałem, czym jest Daikoku. Więc Daikoku to jest taki jedno z najbardziej kultowych miejsc spotkań fanów samochodów, fanów motoryzacji, którzy prawie codziennie się tam zjeżdżają. Jest położony w Yokohamie na sztucznym półwyspie. Dostać tam się można tylko samochodem. Nie ma komunikacji miejskiej. No to jest na autostradzie, więc z autostrady trzeba tam wjechać na ten parking, który no, miał być normalnym parkingiem na autostradzie, ale stał się takim właśnie totalnie sławnym miejscem. I ludzie przyjeżdżają tam też pokazać swoje fury, swoje skarby. Fajnie, bo też można nakręcić, pogadać z ludźmi, porobić zdjęcia. W końcu po to przyjeżdżają tam, żeby pochwalić się perełkami. I można tam spotkać naprawdę szalone, totalnie szalone fury. Więc co, tytułem wstępu to chyba tyle. Jedziemy dalej.
What is he doing? Taxi drivers.
How much boost do you have it, like
1.2 bars.
20 bars?
We had it at 1.8 at one time. That was crazy. The engine didn't like it. And it was by accident as well. Someone played around with it. Then we had 1.8 bar, nobody noticed.
Yeah, from social media. Many cars. Too many. It was very fast.
Nieźle. Wracałem już do domu, spotkałem gości, co stali w samochodowni, chciałem nakręcić trochę. Gość mi mówi, zacząłem z nim rozmawiać. Mówię, ile? Taka wycieczka, że jeszcze nie byłem na Daikoku. No już normalnie 35 tysięcy, ale jak mają jedno miejsce, więc jak coś to za 15. Więc raz, dwa i jesteśmy. Daikoku. No trochę jak się tu wjeżdża, to trochę wygląda jak na Szybkich Wściekłych.
I ain't no rapper, I like money and I pop bitch. I ain't no rapper, I like money and I'm popping it. Hey, it's crying on business. These VVs hit on my wrist, can't tell the time on it. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm getting lit, popping my ish. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm getting lit, popping my ish. I'm young and turn. I ain't no rapper, I like money and I'm popping it. Hey, it's crosses on my feet, drip down to Chris. Starting to think these people's toes broke down, stand on business. These VVs hit on my wrist, can't tell the time on it. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm getting lit, popping my ish. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm getting lit, popping my ish. I'm young and turn. A faucet, I'm dripping like a faucet.
Nieźle. Szkoda, że nie jest trochę lepiej oświetlone, żeby było lepiej widać, ale no, robi wrażenie. No, ja, jeżeli chodzi o motoryzację, nie znam się kompletnie, ale tutaj się jaram. Jakby nie muszę się znać, żeby to robiło wrażenie.
Ayy, fit more than your rent. Check my closet. I got an M, bro got an M, that mean we ballin'. Anytime throughout the day, that money callin'. I'm a cash addict. I'm a trap fanatic. Attitude nice, she a bad rabbit. Counting 200,000, damn it, got my hands cramping. Paddock, I ain't busted down, look like we bored. I ain't no rapper, I like money and I'm popping it. Hey, it's crosses.
Ja jebie, on jest chyba cały w kryształkach Swarovskiego. To jest
Hit on my wrist, can't tell the time on it. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm getting lit, popping my ish. Young and turn. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm getting lit, popping my ish. Young and turn. I ain't no rapper, I like money and I'm popping it. Hey, it's crosses on my feet, drip down the Chris. Starting to think these people's toes broke down, stand on business. These VVs hit on my wrist, can't tell the time on it. I'm young and turn. I'm young and turn.
Grunt to nie rzucać się w oczy, nie?
I'm young and turn. I'm young and turn. I'm getting lit, popping my ish. Young and turn. You ain't got slow motion, so why you bring up motion in? You could say you really him. You gotta show me, twin. Big bank, take little bank. I bring the vouchers in. You can't spend 100, get it back. Then why you talking in? I can show you how to spin a bag and get it all again. These watching me, just like kids watching backyardian. I done bossed up, ran up a mill, you partying. These I chase a bag, you chase the audience. I ain't no rapper, I like money and I popping it. Hey, it's crosses on my feet, drip down the Chris. Starting to think these people's toes broke down, stand on business. These VVs hit on my wrist, can't tell the time on it. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm getting lit, popping my ish. Young and turn. I'm young and turn. I'm young and turn. I'm getting lit, popping my ish. Young and turn. I ain't no rapper, I like money.
Niesamowite, bo komuś ostatnio właśnie mówiłem, że muszę tu przyjechać, sprawdzałem ceny. No i w ogóle w necie się wahały od 40 tysięcy w górę, za 15. Wszystko się super zawsze układa.
I love in general Polish people when they're mad and they just yell around. Very fun. Same as in Russian, Romanian, everything like sounds very fun when they yell.
Dobra, nie ma co, pada, więc metro i do domu.